Na naszej planecie wciąż istnieją wyjątkowe ludy, które od setek lat niemal nie zmieniły swojego sposobu życia. Jednym z takich rzadkich społeczności jest lud Dogonów. Niewielka grupa etniczna, której liczebność ledwie sięga dwustu tysięcy osób. Zamieszkują zachodnią część Afryki na terenie dzisiejszej Republiki Mali. Wielu Dogonów wciąż żyje w tradycyjnych glinianych domach i jaskiniach, zachowując cechy architektury i kultury swoich przodków. Dzięki geograficznej izolacji Dogonowie zdołali zachować swoją kulturę niemal w niezmienionej formie. Przez długi czas pozostawali poza wpływem świata zewnętrznego, co pozwoliło im ocalić swoją tożsamość, zwyczaje oraz sposób życia odziedziczony po przodkach. Co ciekawe, plemię Dogonów stało się znane szerszemu światu naukowemu dość przypadkowo, po tym jak w roku tysiąc dziewięćset trzydziestym pierwszym dwaj francuscy antropolodzy, Marcel Griaule i Germain Dieterlen, po raz pierwszy spotkali ten lud. Ich odkrycie wywołało falę zainteresowania nie tylko wśród etnografów, ale także astronomów. Marcel spędził wśród Dogonów całe dziesięć lat, zagłębiając się w ich życie codzienne i kulturę. Spisywał legendy i zwyczaje, a dzięki decyzji Rady Starszych został nawet dopuszczony do tajemniczych rytuałów i przyjęty do grona kapłanów. Co tak naprawdę mogło zaskoczyć uczonego? Na pierwszy rzut oka Dogonowie wydawali się ludem o bardzo prostym sposobie życia. Domy z gliny ubijanej, tradycyjne tańce na szczudłach oraz pola obsiane prosem. Nawet gdy po drugiej wojnie światowej Griaule opublikował kilka artykułów o kulturze Dogonów w specjalistycznych czasopismach, nie przyciągnęły one niemal żadnej uwagi środowiska naukowego. Kto wie, jakie legendy mogą istnieć u prymitywnych ludów. Jednak wkrótce jego materiały trafiły w ręce angielskiego astronoma McGree i wtedy wszystko się zmieniło. Nic dziwnego. Dla archeologa czy etnografa informacje o drugiej gwieździe w układzie Syriusza, Syriuszu B, nic nie znaczą. Jeśli poszukać informacji, można się dowiedzieć, że Syriusz B został odkryty przez astronomów dopiero w tysiąc osiemset sześćdziesiątym drugim roku. Jeszcze bardziej zaskakujące było to, że przed pierwszą wojną światową naukowcy ustalili, iż Syriusz B jest białym karłem o niezwykle wysokiej gęstości. Według danych historycznych plemię Dogonów osiedliło się na płaskowyżu Bandiagara, zwanym też Krajem Dogonów, na początku trzynastego wieku. W głębi góry znajduje się jaskinia, której ściany zdobią rysunki wykonane około siedmiuset lat temu. Święty, który strzeże wejścia do tej jaskini, zajmuje szczególne miejsce. Żyje całkowicie w samotności i pełni tylko jedną funkcję – ochronę wejścia. Całe plemię troszczy się o niego, karmi go i szanuje, ale nikt nie ma prawa zbliżać się do świętego zbyt blisko, ani go dotykać, nawet przekazując jedzenie. Po jego śmierci na jego miejsce wstępuje inny święty i cykl się powtarza.
Jakie tajemnice skrywają Dogonowie? W głębi ich świętej jaskini zachowały się niezwykłe rysunki oraz ważne fragmenty wiedzy, na przykład obraz przedstawiający linię prostą, łączącą układ Syriusza z naszym Słońcem. W zasadzie nie byłoby w tym nic niezwykłego, gdyby rysunek odnosił się wyłącznie do najjaśniejszej gwiazdy nocnego nieba, Syriusza A. Warto jednak pamiętać, że Dogonowie mieszkają w rejonie Afryki, gdzie Syriusz znika za horyzontem na kilka miesięcy i staje się niewidoczny. Co ciekawe, rankiem dwudziestego trzeciego lipca Syriusz pojawia się nad horyzontem niemal dokładnie na wschodzie, świecąc jasnym, rubinowo-czerwonym światłem i wschodzi około szesnastu sekund przed Słońcem. To wyjątkowo rzadkie zjawisko astronomiczne nazywane jest wschodem Syriusza. W tym momencie Syriusz, Słońce i Ziemia ustawiają się na jednej linii prostej w przestrzeni. Wiadomo, że starożytni Egipcjanie przywiązywali do tego szczególną wagę. W swoich piramidach specjalnie wykonali otwory, przez które promień światła wschodzącego Syriusza oświetlał wewnętrzny ołtarz. Jednak Dogonowie poszli jeszcze dalej. Powiedzieli badaczom, że obok niebieskiego olbrzyma Syriusza A znajdują się dwie inne gwiazdy. Jedna z nich, biały karzeł o imieniu Potolo, odpowiada Syriuszowi B. Ta gwiazda jest tak mała i słaba, że nie można jej zobaczyć w każdym teleskopie. Naukowcy potwierdzili jej istnienie dopiero w tysiąc osiemset sześćdziesiątym drugim roku. Dogonowie mają bardzo szczegółowe informacje na temat tej gwiazdy. Według ich opowieści jest to starożytna, bardzo mała gwiazda złożona z najcięższej materii we wszechświecie, którą opisują jako substancję o masie półtora miliona ton na cal. Co więcej, twierdzą, że ta maleńka gwiazda wykonuje pełen obrót wokół Syriusza A w ciągu około pięćdziesięciu lat. Skąd jednak starożytne, odizolowane i prymitywne plemię mogło uzyskać tak precyzyjne informacje o gwieździe, której parametry udało się zmierzyć dopiero w dwudziestym wieku? Kolejnym zaskakującym potwierdzeniem tej wiedzy jest niewielki rysunek na ścianie jaskini Dogonów, który przez długi czas pozostawał tajemnicą. Dopiero po tym, jak komputery obliczyły orbity Syriusza A i B, stało się jasne, że ten rysunek jest dokładnym modelem ruchu jednej gwiazdy wokół drugiej w określonym czasie. Oczywiście Dogonowie sami nie mogli obliczyć orbity gwiazdy ani określić jej gęstości czy koloru. Bez teleskopów i zaawansowanych przyrządów jest to po prostu niemożliwe. Jednak cały ich rytuałowy kalendarz opiera się na pięćdziesięcioletnim cyklu obiegu Syriusza B wokół Syriusza A. I wtedy pozostaje tylko jedno wytłumaczenie. Dogonowie zapożyczyli tę wiedzę od jakiejś innej kultury. Jedna z hipotez mówi, że informacje te mogły zostać przekazane przez kapłanów starożytnego Egiptu. Jednak pojawia się tu sprzeczność. Egipcjanie zniknęli na długo przed wydarzeniami, do których odnoszą się sami Dogonowie. Na przykład eksplozja Syriusza B, która miała miejsce w drugim wieku naszej ery, stała się ważnym elementem mitologii Dogonów, podczas gdy starożytny Egipt jako cywilizacja już nie istniał. Co więcej, koncepcja białych karłów oraz supergęstej materii, którą Dogonowie opisują jako pół półtora miliona ton na cal, należy już do współczesnej astrofizyki. Ale to jeszcze nie wszystko. Dogonowie wspominają także o trzeciej gwieździe w układzie Syriusza, Syriuszu C, zwanym też Gwiazdą Mai. Choć astronomowie przez długi czas podchodzili sceptycznie do tego twierdzenia, jej istnienie zostało potwierdzone w latach siedemdziesiątych dwudziestego wieku. Kiedy naukowcy zaczęli dokładniej badać kulturę Dogonów, okazało się, że posiadali oni nie tylko wiedzę astronomiczną. Ich ustna tradycja zawiera informacje, które można powiązać z nowoczesnymi odkryciami w dziedzinie fizyki jądrowej, biologii komórkowej oraz innych nauk. Oczywiście nie potrafią wykorzystać tej wiedzy, ale zachowali ją przez wieki, bez pisma, nie tracąc nic, i potrafią jasno wyjaśnić każdy rysunek. Czy to dowód na fenomenalne zdolności Dogonów? Jak najbardziej. Objętość informacji przechowywanych przez Dogonów potrafi zadziwić nie tylko przeciętnego człowieka, ale również naukowców. Na przykład znają planety Jowisz i Saturn. Każda z nich ma przypisany określony symbol. Dla Jowisza jest to okrąg z czterema mniejszymi kółkami obok, symbolizującymi cztery największe satelity. W przypadku Saturna są to dwa koncentryczne okręgi. Wiedzą także o istnieniu pierścienia wokół Saturna. Pewnego razu wódz plemienia Dogonów podzielił się niezwykłą historią. Opowiedział, że z nieba zstąpiło coś przypominającego obiekt latający. Coś, co dziś powszechnie nazywamy U F O. Z tego urządzenia wyszły istoty, nawiązały kontakt z plemieniem i powiedziały, że przybyły z niebiańskiej ziemi, Potolo, czyli z Syriusza B, przekazały Dogonom całą swoją wiedzę. Ci tajemniczy posłańcy byli niezwykle wysocy i z wyglądu przypominali ryby. Oddychali w wodzie i stale nosili przezroczyste hełmy wypełnione cieczą. Dogonowie nazywali przybyszów Nomo, co w ich języku oznacza pić wodę. Według legend Nomo nie tylko przybyli na ziemię, przekazali Dogonom cały zasób wiedzy. Z kolei plemię stało się od tamtej pory strażnikiem tych informacji. Rzeczywiście lud Dogon znacznie różnił się od innych ludów tego regionu pod względem poziomu rozwoju. Naukowcy badający to plemię odkryli wiele przedmiotów, których nie znaleziono wcześniej w żadnym innym odizolowanym etnosie. Wśród znalezisk znajdują się unikalne narzędzia oraz figurki wykonane z drewna, kości i kamienia. Analiza radiowęglowa wykazała, że wiele z tych artefaktów ma ponad cztery tysiące lat. Sceptycy oczywiście próbowali wyjaśnić pochodzenie tej wiedzy. Według jednej z teorii Dogonowie mogli otrzymać informacje od chrześcijańskich misjonarzy, którzy pracowali na terenie Mali w latach dwudziestych dwudziestego wieku. Zgodnie z tą hipotezą, mitologia Dogonów jest mieszanką starożytnych wierzeń i nowych informacji zasłyszanych od Europejczyków. Jednak w tej wersji istnieją poważne luki. Na przykład, gdyby Dogonowie naprawdę nauczyli się astronomii dopiero w dwudziestym wieku, logiczne byłoby oczekiwać, że wymienią osiem księżyców Jowisza. Tyle odkryto do tego czasu. Jednak Dogonowie wymieniają tylko cztery, największe, co jest całkiem logiczne i odpowiada temu, co można zobaczyć gołym okiem.
Obecnie wiadomo o sześćdziesięciu siedmiu księżycach Jowisza. Ponadto misjonarze w tamtych latach nie mogli posiadać tak dokładnych informacji na temat układu gwiezdnego Syriusza, jego niewidocznego satelity ani spiralnej struktury naszej galaktyki. Ponadto każdy fakt astronomiczny u Dogonów jest powiązany z pewnymi rytuałami, których pochodzenie można prześledzić dzięki reliktom sięgającym co najmniej dwunastego wieku. To nie jest tylko przypadkowa wiedza, lecz jasno ustrukturyzowany system, przekazywany przez wieki. I to wprawia badaczy w osłupienie. Niemiecki naukowiec Dieter Hermann nazywa sytuację dotyczącą kosmicznej wiedzy Dogonów przypadkiem beznadziejnym, czyli taką, w której nie da się jednoznacznie potwierdzić ani obalić żadnej z istniejących teorii. Co o tym myślisz? Koniecznie podziel się swoją opinią w komentarzach, a także zasubskrybuj kanał i aktywuj dzwonek. Dzięki za oglądanie i do zobaczenia wkrótce.